Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj chciałem poruszyć temat, który może wydawać się odrobinkę kontrowersyjny, mianowicie chodzi mi o to, dlaczego i kiedy nie powinniśmy skakać. I nie chodzi mi oczywiście o skoczków, których uczę cały czas, kiedy mają podjąć decyzję o odstąpieniu od skoku, czyli tak skalkulowaniu sobie ryzyka, żeby zobaczyć, że być może w danym momencie się nie opłaca podejmowanie danego skoku. Chodzi mi raczej o to, kiedy nie rozpoczynać tej przygody i dlaczego nie rozpoczynać tej przygody ze skokami. W żaden sposób nie mam na myśli, że spadochroniarstwo jest jakąś aktywnością elitarną, bo wcale nią nie jest. Nie wymaga ani zbytnio wysiłku fizycznego, ani zbytnich zdolności psychomotorycznych. Może bardziej wymaga obecnie umiejętności zdobycia pieniędzy na tą zabawę, dlatego że jest dość kosztowna. Natomiast problem polega na tym, że nie wszyscy się nadają do skakania. I znowu nie dlatego, że to jest elitarne. Nie nadają się z wielu powodów. Zacznę może od powodu sprawności psychicznej i wieku kandydata. Te rzeczy są ze sobą powiązane, niekoniecznie ściśle. Obecnie może być tak, że osoba, która będzie miała około 50-60 lat, będzie w wyjątkowo dobrym stanie psychofizycznym, porównując ją na przykład z innym dwudziestolatkiem, który potencjalnie powinien być lepszy i sprawniejszy, możemy się bardzo zawieść na swoich oczekiwaniach. Może się okazać, że ta starsza generacja jest o wiele lepiej zakonserwowana, o wiele lepiej dba o swoje zdrowie i jest lepiej, bardziej gotowa na to, żeby wykonywać skoki. Nie ma żadnej jednolitej reguły na to, że dana osoba w danym wieku już powinna dać sobie spokój, a osoba w tym wieku jeszcze może skakać. Nie? To raczej powiedziałbym tak. Trzeba wziąć bardzo mocno pod uwagę nasz stan fizyczny, nasze zdrowie fizyczne, dlatego że o ile doświadczony skoczek może wykonywać skoki już z, powiedzmy, gorszymi warunkami fizycznymi, o tyle początek kariery jest bardzo ryzykowny i błędy, które można popełnić i ma się prawo popełnić i często się popełnia, jeżeli chodzi o lądowania, mogą powodować uszkodzenia ciała, czasami mogą być to trwałe uszkodzenia i jakość życia może się bardzo mocno zmienić. Czyli wchodząc w spadochroniarstwo, chcąc cieszyć się i żyć pełnią życia, przeskakujemy na poziom, na którym będzie nam bardzo ciężko i na przykład będziemy musieli na wózku jeździć do kibla. Więc trzeba się zastanowić, jak to kalkulować. Sprawność fizyczna nie może być nadrobiona w krótkim czasie. Nie może być tak, że zbudujemy sobie po prostu mięśnie i jesteśmy gotowi do tego, żeby być odpornymi na błędy lądowania. Jeżeli chodzi o przygotowanie psychofizyczne i fizyczne, jeśli chcielibyście rozpocząć skoki, a jesteście mizernej budowy ciała, bo żeście cały czas większość swojego życia spędzili w biurze przed komputerem albo wcześniej nawet jeszcze bez komputera, tylko z innymi jakimiś urządzeniami albo z kartką papieru i ołówkiem, to warto by było poświęcić na to przynajmniej jeden sezon, dlatego że trzeba brać pod uwagę, że nasze tkanki przebudowują się tak szybko, jak są ukrwione, czyli możemy zbudować bardzo szybko tkankę mięśniową, która jest nam potrzebna, ale żeby ta tkanka mięśniowa była funkcjonalna w aparacie ruchu, to musimy również przebudować sobie ścięgna, więzadła i wreszcie musimy przebudować kości, a na to czasu schodzi najwięcej. I tutaj problem, który dotyczy kobiet, ale obecnie nie tylko kobiet, również mężczyzn, to jest problem związany z osteoporozą, która się może pojawić już nawet w 40 roku życia, a podobno nawet pojawia się już wcześniej. I jest to związane może z formą odżywiania. Wydaje mi się, że o wiele bardziej jest to związane właśnie z formą aktywności, czyli nie zauważamy tego, że w środku organizm nieużywany, nieeksploatowany zaczyna tracić pewne tkanki, bo ich nie potrzebuje, tak jak kosmonauci, którzy wracają z kosmosu, nie są w stanie podnieść się, grawitacja ich przyciska, ich kości są odwapnione, mają atrofię mięśni. Podobnie jeżeli spędzamy nasze życie w sposób jak najmniej obciążający nasz układ aparat ruchu, w tym momencie ten aparat ruchu się do tego dopasowuje i się zanika, osłabia. I wydaje nam się, że to wystarcza, natomiast się okaże, że to nie wystarcza. To, co mamy w internecie i to na podstawie czego budujemy sobie pewien wizerunek, budujemy sobie pewną opinię na temat tego, co się dzieje w powietrzu, opiera się albo o bardzo słodkie materiały, które wszyscy są pełni euforii, radości i czasami ludzie myślą, że to są ich marzenia, dlatego że dają się ponieść tej euforii, temu obserwacji emocji u ludzi. Emocje są bardzo zaraźliwe i bardzo byśmy chcieli mieć takie emocje, jeżeli one są, a są zazwyczaj w pewien sposób nie tyle formowane, ile selekcjonowane i porządkowane. Wydaje nam się, że dana aktywność wyzwoli u nas niezwykłą euforię i jest to właśnie nam potrzebne w naszym nudnym życiu. Ale w tym nudnym życiu, kiedy żeśmy spędzali je w sposób nudny, to i organizm przebudował się do spędzania czasu w nudny sposób. Takie osoby są siłą rzeczy o wiele bardziej narażone na kontuzje. Oczywiście do tych kontuzji może nie dojść. Ja mówię o czymś innym. Chodzi mi o to, że wzrasta ryzyko, czyli jeżeli chodzi o spadochroniarstwo, które uważam, że powinno być formą sztuki przygotowania się do danego skoku, to powinna być również kalkulacja i powinno być zastanowienie i refleksja nad tym, czy nasz stan zdrowia jest wystarczający, czy podchodzimy do skoków z uszanowaniem tego, że mogą nastąpić przeciążenia, szczególnie właśnie przy lądowaniu, ale również przy otwarciu. Otwarcia mogą być twarde. Jeżeli ktoś ma naprawdę słabą, słabą tkankę kostną, to się może okazać, że coś mu popęka w momencie, kiedy będzie otwarcie spadochronu, które będzie twardsze. Może być ono spowodowane wieloma, wieloma przyczynami. Może być to niestabilna sylwetka przy otwarciu, czyli wcale nie wina układacza, wcale nie wina samego spadochronu, tylko po prostu nie tyle zrządzenie losu, ile pewien splot okoliczności, który doprowadza do bardzo mocnego przeciążenia i które to przeciążenie może spowodować bardzo poważne ubytki w zdrowiu. I Trzeba przyznać, że ogólnie rzecz biorąc jest tak, że im jesteśmy starsi, tym jesteśmy coraz słabsi, coraz bardziej nastawieni na tego rodzaju kontuzje. W związku z tym warto się pod tym kątem również zastanowić, czy to jest dla nas czas. Jedna sprawa to jest sprawność fizyczna, która może być utrzymana, może być podtrzymana, może być odbudowana wreszcie, jeżeli mamy wystarczająco mocną motywację, ale wraz ze sprawnością psychiczną, jeżeli chodzi o wiek i nasze tetryczenie, to jest również pierdołacienie, to jest też również kwestia związana z naszą percepcją, z naszym refleksem i to też raczej przyjąłbym ogólną zależność, że wraz z wiekiem będzie gorzej. I też trzeba się zastanowić, czy naprawdę chcemy być starym prykiem pośród młodych. To spadochroniarstwo wbrew pozorom nie jest sportem dla młodych obecnie, jest to właśnie sport dla osób, które mają około 30-40 lat, dlatego że to są osoby, które zdążyły już nie tylko zarobić pieniądze, które mogą wydać na skoki, ale również zdążyły sobie ustawić życie w taki sposób, że mogą poświęcić część tego czasu wolnego właśnie na skoki, czyli albo odchowali dzieci, albo dzieci nie mają, mają pracę, w której mogą sobie pozwolić na dłuższy wypoczynek, czyli na przykład są właścicielami firm i mogą sobie pozwolić, że ktoś za nich będzie podtrzymał obowiązki. Tak czy inaczej, to wcale nie jest sport młodzieżowy, to nie jest tak jak sport wyczynowy, w którym do 25 roku życia można powiedzieć, że mamy wszystko jak trzeba porobione, a od 25 roku zaczyna się już degradacja z górki, coraz mniejsze mamy szanse, żeby coś osiągnąć w sporcie. Jak mamy 30 lat, to w niektórych dyscyplinach jesteśmy już z gredami, którzy powinni odejść na jakieś zajęcia trenerskie, a nie pchać się po medale. Tam też się przesuwa ta linia wiekowa, ale tak czy inaczej weźmy pod uwagę, że najprawdopodobniej szkolenie będzie przebiegało gorzej, jeśli chodzi o osoby, które mają powyżej 40 lat. I to trzeba wziąć pod uwagę, żeby jeżeli już ktoś się zdecydował, jeżeli ktoś się przygotowuje, jeżeli ktoś próbuje i stara się z szacunkiem, to nie to, że po prostu a teraz mam taką fanaberię, a life coache powiedzieli, że jak ktoś bardzo chce, to może. Tak, jeżeli bardzo chce, to może, ale powinien do tego się zawczasu przygotować. I jeżeli się do tego przygotowujemy, to też trzeba brać pod uwagę, że to szkolenie może trwać nieco dłużej, z tego powodu, że już tak szybko nie opanowujemy nowych sekwencji psychomotorycznych. Nie? Czyli to, co sobie trenujemy najpierw na ziemi, musimy powtarzać o wiele więcej czasu, o wiele więcej powtórzeń wykonać, żeby podobną efektywność osiągnąć co młody człowiek, który idzie w powietrze i wszystko zazwyczaj wychodzi mu o wiele łatwiej. Może być też problem związany z tym, że mimo wszystko taka osoba, która powiedzmy jest ponad 50 albo ponad 60 lat, to jakby nie patrzeć, to w tej grupie młodszych ludzi będzie czuć się też trochę jak na świeczniku. W związku z tym te szkolenie będzie miało dodatkową komplikację związaną z tym, jak ta osoba czuje się podczas szkolenia. Tak czy inaczej, nie mówię, że nie można skakać, kiedy się jest w wieku powiedzmy już mniej młodzieżowym, tylko trzeba brać pod uwagę, że sami musimy skalkulować ryzyko, czy przypadkiem nasze fanaberie, nasze chęci, nasze To, co nas wszyscy nazywają marzeniami, które się mają spełnić, mogą doprowadzić nas do olbrzymiego spadku jakości życia albo utraty tego życia. I trzeba też to wziąć pod uwagę. Wziąć też trzeba pod uwagę, że najprawdopodobniej może być też tak, że to, co my sami nazywamy swoimi marzeniami, to wcale nie są nasze marzenia, tylko to jest swego rodzaju wszczep, który powstał przez to, że oglądamy sobie różnego rodzaju media, w których ludzie są zachwyceni tym, jak wykonują skoki, których widać, że z nich tryska energia, z nich tryska radość, ich pozycja, są zauważalni w grupie, w związku z tym, jeżeli jesteśmy na przykład posiadaczami, a wiele osób obecnie posiada różnego rodzaju konta społecznościowe, jeżeli posiadamy takie konta społecznościowe, to niewątpliwie rozbłyskamy jasnym światłem pośród szarości zjadaczy chleba i to, co przygotowujemy jako epicki staff, jeżeli chodzi o filmy i zdjęcia, to buduje nasz własny wizerunek, po prostu poprawiamy swoją własną samoocenę. Tu bym więc się zastanowił bardzo mocno, czyli kwestia fizyczności, czyli kwestia tego, jak nasz organizm jest przygotowany do danych skoków. Im jesteśmy starsi, tym bardziej kładłbym nacisk na długotrwałe przygotowanie, które niech nawet ma, niech ma przynajmniej pół roku, a co najmniej, a jeszcze lepiej, żeby to właśnie było rok, żeby był czas na przygotowanie się do tego dobrze. Warto, dlatego że wtedy ryzyko kontuzji spada bardzo mocno, a przy okazji czujemy się lepiej, dlatego że zazwyczaj ćwiczenia fizyczne, które podejmujemy, kiedy mamy motywację, żeby coś zrobić, również powodują to, że wyglądamy lepiej, czujemy się lepiej, jesteśmy zdrowsi, więc warto pod tym wziąć pod uwagę, że skoki spadochronowe w tym momencie, jeżeli rzeczywiście sądzicie, że jest to wasze marzenie, to niech to marzenie w takim razie będzie przekute na sukces i niech ono będzie związane z tym, że możemy poczuć się lepiej jeszcze zanim wyskoczymy z samolotu, prawidłowo trenując, prawidłowo się przygotowując do tego, aby organizm był silniejszy. Jeśli chodzi o kwestię refleksu, no nie jesteśmy żadnymi bohaterami filmów, w których z nikogo zrobili nagle komandosa. Tutaj trening jest o wiele bardziej skomplikowany, raczej powiedziałbym, nie spodziewałbym się zbyt dużych efektów, jeśli chodzi o to. Raczej nastawiłbym się na to, że być może szkolenie będzie bardziej mozolne, będzie wymagało od Was więcej pracy i będzie w nieco mniej przyjaznych warunkach, dlatego że ciężej się szkoli, kiedy jesteśmy najstarszą osobą w danej grupie i musimy się borykać nie tylko z naszą fizycznością, ale z tym na przykład, że mamy więcej lęków, że mamy więcej czarnych myśli, które się pojawiają właśnie wtedy, kiedy nie powinny, czyli kiedy lecimy samolotem do góry.
Wziąłbym to pod uwagę. Jeden z widzów na kanale zapytał się, sformułował taką hipotezę, że skoki spadochronowe mogą być formą terapii i że być może wiele osób mogą te skoki uratować psychicznie. Tutaj byłbym, i tak odpisałem zresztą w komentarzu, a teraz to rozwinę, tutaj byłbym bardzo ostrożny w formułowaniu takich myśli. Oczywiście, jeżeli chodzi o to, że będziemy mieli pewien poprawiony dobrostan nasz psychiczny, to bym się zgodził, jeżeli wszystko idzie prawidłowo, jeżeli się uczymy skakać, poznajemy rzeczywiście swoje funkcjonowanie w stresie, poznajemy swoje granice swoich możliwości, poznajemy, jak zachowujemy się przy tych granicach swoich możliwości, to faktycznie jest potrzebne. Satysfakcja, którą mamy, jeżeli chodzi szczególnie o szkolenie, które było problematyczne, które wymagało od nas więcej koncentracji, więcej pracy, więcej poświęceń. Wiadomo, że takie ukończenie kursu również powoduje realne poprawienie naszego samopoczucia i budujemy rzeczywiście swoją własną autoestymę. Ale byłbym bardzo wrażliwy, dlatego bardzo ostrożny z tym formułowaniem tego rodzaju myśli, dlatego że spadochroniarstwo nie jest formą terapii psychicznej. Spadochroniarstwo w żaden sposób nie może zastąpić terapii psychicznej, jeżeli ktoś ma jakieś zaburzenia, a jest ich tych osób coraz więcej wokół nas. One sobie mogą nie zdawać z tego sprawy, ale to nie jest tak, że kiedy się czegoś boimy, to próbujemy na przykład jakiś lęk przełamać skokami spadochronowymi, aby jeden lęk przełamać innym lękiem, aby sobie na siłę coś udowodnić i żeby poprawić sobie stan psychiczny, który powinien być tak naprawdę poprawiony przez fachowca, który się tym zajmuje. I najpierw powinniśmy pójść, wyregulować sobie wszystko pod deklem i dopiero kiedy mamy to wszystko pod deklem wyregulowane, możemy się brać za takie aktywności jak spadochroniarstwo. Znowu nie z tego powodu, że spadochroniarstwo jakieś wyjątkowo jest elitarne, ale jest to sport związany z bardzo dużymi prędkościami, gdzie niektóre reakcje muszą następować bardzo szybko, gdzie niektóre reakcje wymagają wcześniejszego, długotrwałego przygotowania, aby były prawidłowe odpowiedzi w momencie, kiedy dzieje się coś nieprawidłowego podczas skoku. W związku z tym zaburzenia, które są, jeżeli chodzi o percepcję, zaburzenia, jeżeli chodzi o emocje, zaburzenia, którym funkcjonowania naszego mózgu, nawet na poziomie elektrolitowym, to są rzeczy, które mogą decydować o tym, czy przeżyjemy taki skok, czy go nie przeżyjemy. W związku z tym byłbym tutaj prosił wszystkich o zważenie tego bardzo mocno, czy warto się w to brać. Tutaj, jeśli chodzi o zaburzenia emocjonalne, część osób, która jest leczona, zdaje sobie z tego sprawę, że tak jest. Jeżeli są inne zaburzenia psychiczne, może być też tak, że ludzie sobie z tego absolutnie nie zdają sprawy i wydaje im się, że oni są wszyscy cool i wow i że mogą robić wszystko, co tylko chcą, a tak naprawdę są właśnie osobami, które wymagają opieki, a czasami nawet być może wymagają ubezwłasnowolnienia i przygotowania do normalnego życia, a nie pchania się w spadochroniarstwo.
Z tego też powodu, że spadochroniarstwo jest najczęściej aktywnością rekreacyjną grupową, zespołową, czyli kilkanaście osób w danym samolocie najczęściej podczas jednego wyrzutu opuszcza samolot, zajmują jedną przestrzeń powietrzną, lądują mniej więcej w jednym miejscu i osoba, która wolnościowo uważa, że wszystko jest dla niej i to, co robi, to jest dla swojego dobrego samopoczucia i żeby odczuć siłę bycia bohaterem, tak naprawdę zagraża innym osobom. I tutaj trzeba wziąć to też pod wzgląd, że inne osoby, które dostrzegają, że ktoś może mieć tego rodzaju zaburzenia, nie powinny przechodzić nad tym do porządku dziennego. To nie jest tak, że jesteśmy dobrymi wujkami, którzy pozwalają wszystkim robić wszystko. Są ludzie, którzy mają naprawdę mocno porąbane pod głową i pod deklem w głowie i te osoby naprawdę powinno się sprowokować, żeby one się sobą zajęły i żeby było im w efekcie dobrze i zdrowo, ale nie poprzez próbowanie na siłę aktywności, która nie jest dla nich nigdy albo jeszcze prawidłowa. Można sobie po prostu wyobrazić, że w sytuacji, w której przymykamy oko na to, że ktoś taki pojawia się w grupie skoczków, pomimo tego, że nie powinien tam być, ale nie chcemy być tą osobą, która jest niemiła i która mówi, a słuchaj, weź daj sobie siana z tym, weź się zajmij czymś innym, weź może spotkaj się z psychologiem, spotkaj się z psychiatrą, zrób coś, żeby to wszystko funkcjonowało, bo tak dla nas jesteś zagrożeniem. Takie coś wśród odważnych spadochroniarzy praktycznie nie występuje. Odważni spadochroniarze, kiedy mają stanąć twarz w twarz i komuś coś powiedzieć, co myślą, okazuje się, że są tylko miękiszonami, którzy nie potrafią nic takiego zrobić. W związku z tym oczywiście możemy sobie się chwalić albo komuś coś powiedzieć za plecami, natomiast jeżeli chodzi o wytłumaczenie w danej grupie ludziom, których znamy, którzy są osobami rozpoznawalnymi dla nas, bo skaczemy z nimi, jesteśmy w jednym miejscu, na jednej układalni, w jednym samolocie, kiedy podchodzi grupa i grupa mówi, słuchaj, ty się do tego nie nadajesz, ty tego z nami nie rób. Nawet jeżeli nie ma odważnego szefa instruktorów, nie ma odważnego właściciela strefy, który żywotnie powinien być zainteresowany tym, aby na strefie nie było wypadków śmiertelnych albo nie było wypadków, które są wypadkami krytycznymi i które zaburzają ciągłość działania spadochroniarstwa, które powodują, że służby ratownicze muszą tym się zajmować, powodują, że potem komisja do badania musi tym wszystkim to wszystko badać. To wszystko w wielu momentach mogłoby zostać uniknięte, można by tego uniknąć, gdyby ktoś miał troszkę więcej odwagi cywilnej i mógł powiedzieć, że dane osoby nie powinny tym się zajmować. W związku z tym w przypadku osób, które są starsze, w przypadku osób, które są gorzej zbudowane, można powiedzieć, no różnie to bywa. To nie jest tak łatwo określić, tak? Może być ta starsza osoba, sześć krzyżyków ma ze sobą już, ale działa dobrze. Może być dwudziestoparolatek, na którego stawiamy jak na czarnego konia, a on przy normalnym lądowaniu ma złamanie nogi, które nie powinno było w ogóle mieć miejsca. Tak może się zdarzyć. Natomiast jeśli chodzi o kwestię właśnie tego, co rozpoznajemy, że ktoś zachowuje się nieodpowiednio, ktoś jest ewidentnie zachowuje się ryzykancko, to jego ryzykanctwo nie jest prywatną sprawą tej osoby. Jeżeli sobie ktoś sam skacze ze skały i jest base jumperem i jest popierdolony, to w tym momencie rzeczywiście jedyne co, to angażuje pewne służby ratownicze, które będą musiały jego truchło potem ściągnąć z któregoś tam miejsca. Oczywiście dla części tych, co żyją, wzrosną składki ubezpieczeniowe i tak dalej, i tak dalej, ale można powiedzieć, że bezpośrednio sam nie zagraża innym ludziom. Chyba że akurat pierdyknie w przechodzącego turystę, który na dole sobie normalnie chodził i oglądał piękne skały, a to na niego spada jakiś idiota. To jest sprawa rzeczywiście indywidualna. W spadochroniarstwie obecnie, które uprawiamy, jest jednak trochę inaczej. I tam jest to praca zbiorowa, w której trzeba brać pod uwagę, że wszyscy dbamy o nasze bezpieczeństwo i tak samo jak wszyscy patrzymy na sprzęt, na którym skaczemy, oglądamy spadochrony innych osób, tak samo jak patrzymy na bezpieczeństwo, jeśli chodzi o samolot, o wyrzut, tak samo powinniśmy patrzeć na bezpieczeństwo, jeśli chodzi o stan psychiczny skoczków, którzy są wokół nas i powinniśmy w związku z tym prawidłowo reagować. Dlatego jeśli wróciłbym znowu do tego pytania, które było na kanale odnośnie terapii, raczej bym za tym, żeby tego nie mieszać jednego z drugim, czyli nie pakować spadochroniarstwa, które jest ciekawą formą rozwoju duchowego albo może być ciekawą formą rozwoju osobowościowego, może tym być, faktycznie może być, ale dla osób, które są stabilne, które nie mają chorych motywacji, które szanują swoje życie i nie jest to coś, co ma nawet uwidaczniać ich potrzebę ryzykanstwa i tego, żeby błyszczeć z tego powodu w grupie. Jeżeli są takie osoby, to trzeba z tym coś zrobić. To powinno być ukrócone. Takie jest oczywiście, to jest moja prywatna opinia, dlaczego miałoby być inaczej, ale uważam, że tak to powinno być robione. I wreszcie może bym poszedł jeszcze w trzecią gałęzią, trzecią drogą poszedł. <laughs> To nie jest żadna polityczna odpowiedź odnośnie trzeciej drogi. Trzecia droga będzie, jeżeli chodzi o kwestię motywacji właśnie związanej z samymi mediami społecznościowymi. Czyli osoba jest psychicznie stabilna, wszystko jest w porządku, jest młoda, zdrowa, wszystko jest silna, bo jeszcze oprócz tego uprawia różnego rodzaju sporty, ale siłą napędową jest tylko i wyłącznie zdobycie ciekawego materiału, siłą napędową jest udowodnienie czegoś sobie. Tutaj w tej trzeciej drodze powiedziałbym, że Warto się zastanowić. Warto się zastanowić, bo dobrze by było, żeby czynności, które podejmujemy, aktywności, którymi się zajmujemy, aby one były przemyślane, aby były zaplanowane, a nie tylko, żeby to była chęć udowodnienia komuś albo pokazania komuś czegoś i zwiększenia swojego, nawet nie autoestymy, nawet nie zbudowania samopoczucia lepszego, tylko kreowania nowego obrazu i jedyne, co jest potrzebne z tej aktywności, to są materiały zdjęciowe, materiały filmowe i to przyświeca od samego początku na kursie danej osobie. Ktoś powie, że to jest trudne do wdrożenia. No nie jest takie trudne do wdrożenia. Faktycznie tak jest, że ludzie przychodzą na kurs nie po to, żeby poczuć emocje, nie po to, żeby sprawdzić sami siebie, jak działają, nie po to, żeby mieć jakąś ciekawą właśnie podróż duchową poprzez swoje słabości i silne elementy swojej osobowości, tylko chodzi o to, żeby natłuc jak najszybciej fajnych materiałów, którymi się będzie można podzielić. To no jest to słabe, jest to żenujące. Możemy się spodziewać, że tego będzie coraz więcej, dlatego że mamy do czynienia z rewolucją komunikacyjną. To jest niestety degradacja naszej komunikacji i roztrwonienie naszej uwagi na tysiące drobiazgów, które są w zasadzie nieistotne i które powodują, że czujemy się coraz, coraz, coraz gorzej pod kątem komunikacyjnym, ale jest nas coraz więcej tej komunikacji, jest coraz, coraz bardziej jesteśmy zauważalni. Na to bym bardzo uważał, ale z tych trzech rzeczy ta trzecia mi się wydaje w miarę najbardziej bezpieczna, bo mimo wszystko, jeżeli osoba jest zarówno software'owo, jak i hardware'owo przygotowana do tego, żeby coś wykonywać, to można powiedzieć, że instruktor powinien sobie już tym prawidłowo dać radę i nawet jeżeli na początku motywacja była lekko skrzywiona, to być może w trakcie szkolenia uda się tą osobę zachęcić nie tylko do tego, żeby cichcem robiła selfiaki na sali szkoleniowej albo na uprzęży, tylko żeby oprócz tego jeszcze coś miała z tego i żeby się skoncentrowała na samej kwestii przygotowania do skoków, a potem do bezpiecznego wykonywania tych skoków. Mam nadzieję, że film, który nagrałem dla Was teraz, nie spowoduje tego, żeby nie zniechęcił tych, których nie ma zniechęcić, tylko żeby spowodować pewną refleksję, czy to, co mamy zamiar robić, to faktycznie na to jest prawidłowy czas, na przykład jeśli chodzi o osoby, które są bardziej dojrzałe. Trzeba brać pod uwagę czasami w naszym życiu wybory, które podjęliśmy i czas, który coraz szybciej upływa i powoduje, że nagle patrzymy, że o, jest godzina piąta, o, jest piątek, o, ma 50 lat, że można zobaczyć, że niektóre pociągi odjechały z peronu i nie ma co za bardzo tych pociągów gonić. Są jeszcze inne, które pozostawiają cały czas masę satysfakcji, które pozwalają nam funkcjonować zupełnie prawidłowo i niekoniecznie musimy się pchać na taką wysoką półkę, z której łatwo będzie można spaść. W związku z tym to bym raczej o taką refleksję prosił. Prosiłbym o refleksję skoczków, którzy obserwują innych skoczków, aby reagować i aby dbać o to, abyśmy nie musieli na naszej zmianie mieć ani nadmiernie dużo helikopterów, które zabierają ludzi, ani tym bardziej helikopterów, które zostawiają tych ludzi, bo to jest tylko jedno oznacza. Helikopterem nie można przewozić zwłok, w związku z tym helikopterem zwłoki nie polecą. Mamy więc jako zadanie nie tylko bawić się, nie tylko udawać kolorowe małpy w kolorowych kombinezonach, ale też stanąć troszkę bardziej odważnie, jeśli chodzi o kwestię zabezpieczenia naszego środowiska przed niepotrzebnymi incydentami, które każdy czuje, każdy widzi, ale prawie każdy boi się o tym powiedzieć i boi się dalej przekazać. I trzecia sprawa tych wszystkich twórców cyfrowych, jestem teraz też twórcą cyfrowym, jak jakby nie patrzeć, tych wszystkich twórców cyfrowych, którzy przygotowują pewne materiały, też fajnie by było, gdyby skłonić do pewnej refleksji, że dobrze, jeżeli już mają zamiar sobie, rzeczywiście pierwszym pomysłem było przygotuję sobie fajne materiały, dobra, niech one będą, ale w tym momencie z szacunkiem dla tej aktywności warto się skoncentrować, warto się douczyć, warto podejść profesjonalnie do całej tej aktywności, a w tym momencie być może też będziemy mieli ciekawsze materiały, będziemy mogli dojść do umiejętności, bezpiecznie dojść do umiejętności, które będą pozwalały nam na przygotowanie jeszcze bardziej epickich materiałów. Czyli ten dobry trening i szacunek do aktywności może spowodować, że wejdziemy na poziom, w którym będziemy mogli zrobić o wiele fajniejszy materiał i będziemy mieli z tego też satysfakcję, że to było pierwszą motywacją, a potem stało się tylko przy okazji tego, jaką czerpiemy satysfakcję z wykonywania skoków. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego filmu. Zapraszam do zadawania pytań, zapraszam do komentarzy. Pamiętajcie, że cały czas, że wszystko jest oczywiście, staram się to moderować, ale moderować staram się tylko w ten sposób, żeby usuwać komentarze, które są albo zupełnie z dupy, nie wiadomo co ktoś chciał napisać. Nie wiem, dlaczego ludzie zaczynają komentować, jeżeli nie potrafią sklecić zdania, które jest zrozumiałe w jakimkolwiek języku. W związku z tym takie coś usuwam. I usuwam też wszystkie rzeczy, które są nastawione na bezpośredni atak na kogoś, a nie na pomysł, ideę, którą ta osoba przedstawia. Czyli prosiłbym, żeby dyskutować zgodnie z zasadami dyskusji. W tym momencie, nawet jeżeli się opinie między sobą bardzo różnią, możemy sobie pozwolić na to, żeby w kuźni tej dyskusji coś pozmieniać. Być może ktoś z nas zmieni opinię i coś więcej wniesie i wyniesie z takiej dyskusji. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy.